Pewnego dnia młody niedźwiadek chodził po pięknym i gęstym lesie, szukając miejsca, w którym mógłby się położyć i przez chwilę najzwyczajniej w świecie nic nie robić. Wtem dotarł do zakątka, gdzie drzew było nieco mniej, a pośród nich promienie słońca oświetlały jakby specjalnie przygotowane dla niego stanowisko.
Hmm, to wprost idealne miejsce na drzemkę.
Rozmarzył się miś. Podszedł bliżej, starannie przygotował posłanie i położył się wygodnie na kołderce z liści.
Oj, co jest? Coś mnie tu uwiera.
Mruknął do siebie i zaglądając pod liście odkrył, że jest to...
Szyszka? No przecież jej tu nie było, kiedy się kładłem. Hm. A może miałem ją cały czas na plecach i po prostu nie zwracałem na nią uwagi, kiedy byłem zajęty wszystkimi innymi sprawami.
Poprawił swoje posłanie i znów się położył.
Oho, świetnie. Teraz już nic mnie nie uwiera.
Mruknął z zadowoleniem.
Tak to się można wylegiwać wprost bez końca.
Słonko trochę raziło go w oczy, więc miś je zamknął i poczuł, jak ogarnia go zmęczenie. Nóżki zaczęły robić się coraz cięższe. Pewnie trudno byłoby je teraz oderwać od ziemi. Ręce ciężko opadły wzdłuż ciała. Główka znalazła wygodną dla siebie pozycję. Miś wystawił mocniej pyszczek do słońca i poczuł, jak ciepło promieni słonecznych rozchodzi się po całym jego ciele, a zwłaszcza jak ogrzewa jego brzuszek. Nagle spostrzegł, że brzuszek się porusza.
Niesamowite. Kiedy nabieram powietrza, mój brzuszek rośnie, jak gdyby ktoś nadmuchiwał w nim balonik, a zaraz potem całe powietrze uchodzi.
Myślał miś o tym, na co nigdy wcześniej nie zwracał uwagi.
Jakie to przyjemne uczucie, kiedy robię wdech i moje ciało napełnia się świeżym powietrzem. A kiedy robię wydech, czuję, jakby każda część mojego ciała układała się wygodnie do snu.
Oddychał równo i miarowo. Jego klatka piersiowa oraz brzuszek w rytmie oddechu unosiły się i opadały.
Czuję się, jakbym obserwował morskie fale, które najpierw podpływają do brzegu, a następnie się od niego oddalają. Nigdy wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, że może być tak przyjemnie po prostu nic nie robić. A przecież tyle razy obserwowałem inne zwierzęta i owady, a nigdy dotąd nie przyglądałem się samemu sobie. Jakie to ciekawe.
W główce misia pojawiały się rozmaite myśli i to też zaczęło go interesować.
Skąd one się biorą? Czy ja sam je tworzę? Czy mogę wybrać, o czym teraz myślę?
Na moment niedźwiadek otworzył oczy. Słońce już tak nie raziło, bo na niebie pojawiło się kilka chmurek. Wszystkie różniły się od siebie kształtem i wielkością. Miś zauważał, jak chmurki zmieniają wygląd, położenie, jak się pomału rozpływają. Powieki znów opadły i miś pomyślał.
A to dopiero. Moje myśli są trochę jak te chmurki. Też się pojawiają i znikają. Spróbuję ich teraz nie zatrzymywać. Niech sobie płyną po niebie.
Zrobiło się bardzo cicho. Delikatny wiatr zaczął przesuwać się po wypoczętym ciele misia, lekko orzeźwiając. Poczuł niedźwiadek swoje łapki i zaczął delikatnie nimi poruszać.
Ziewnął, obserwując, jak jego pyszczek się marszczy. Przeciągnął się powoli, odczuwając, jakby wszystkie łapki robiły się dłuższe.
A cóż to? Hm, chyba trochę urosłem.
Zdziwił się, po czym przeturlał się na swój ulubiony bok. Pomału usiadł i dopiero teraz otworzył oczka.
Ale tu jest pięknie.
Zachwycił się w duchu.
Na pewno tu jeszcze wrócę.
Pogłaskał się po brzuszku i kiedy poczuł siłę, by wstać, ruszył energicznie do domu, gdzie mamusia czekała z ciepłym obiadem.